Gmina Miękinia. Wydarzenia. Otwarcie budynku szatniowo-sanitarnego przy boisku sportowym w Brzezinie. W sobotę 28 marca odbyło się uroczyste otwarcie budynku szatniowo-sanitarnego wraz z parkingiem i infrastrukturą towarzyszącą w Brzezinie. Pomimo humorzastej aury dopisali goście honorowi, których przywitał wójt gminy Miękinia pan Jan Marian Grzegorczyn.
Pogoda, nie będę dużo mówił. Panią radną, pana sołtysa, was zawodnicy.
W pełnym składzie zjawili się również zawodnicy klubu sportowego EKF Mechanik Brzezina. To z myślą o nich powstał przede wszystkim ten obiekt. Po krótkim przywitaniu nastąpił oficjalny moment przecięcia wstęgi, którego dokonali goście honorowi wraz z przedstawicielami Mechanika Brzezina. Pozostało jeszcze uroczyste przekazanie kluczy do obiektu na ręce prezesa Mechanika Brzezina. Koło Gospodyń Wiejskich z Brzeziny przygotowało na tę okazję pyszne zakąski, ale nie zabrakło też symbolicznej lampki szampana.
No cóż można powiedzieć w tak pozytywnym dniu jak dzisiejszy, otwarcia pięknego obiektu, który będzie służył mieszkańcom Brzeziny, gminy Miękinia i całemu powiatowi tak naprawdę. Pozostaje mi tylko złożyć gratulacje dla wykonawcy, czyli Zakładu Usług Komunalnych Miękini, radnym, sołtysom i przede wszystkim wójtowi gminy Miękinia, Marianowi Grzegorczynowi za upór i za konsekwencje w działaniu, bo jeszcze kilka miesięcy temu można było pomarzyć o tego typu obiektach. Mówię o obiektach, bo jest ich coraz więcej w gminie Miękinia i można powiedzieć, że pod tym względem bardzo szybko i dynamicznie gmina rozwija się, pokazując, że pomysły, wdrożenie i wykonanie można zrobić naprawdę szybko i skutecznie.
Rada Gminy podjęła 2 lata temu stosowną decyzję o budowie. Jak już dzisiaj na otwarciu powiedziałem, sukces ma wielu ojców i tutaj oprócz Rady Gminy, wójta, ważną rzeczą jest to, że zrodziły z inicjatywy byłego prezesa Mieczysława Kornalskiego, obecnego prezesa Mechanika Brzezina.
Budowa obiektu została dofinansowana środkami pochodzącymi z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Koszt budowy to 306 tysięcy złotych. Jest to budynek parterowy o powierzchni ponad 100 m2. W obiekcie jest 9 pomieszczeń. Szatnie z wyposażeniem wraz z łazienkami, pomieszczenie trenera, pomieszczenia sędziów, toalety, magazyn sprzętu sportowego i magazyn porządkowy.
Wykonawcą generalnym projektu był Zakład Usług Komunalnych z Miękini, który wygrał przetarg na budowę.
Obiekt powstał na podstawie projektu firmy Stanisławski. Przetarg Zakład Usług Komunalnych na realizację tego obiektu wygrał w czerwcu ubiegłego roku i jest to pierwsze nasze dziecko, można powiedzieć, które zostało zrealizowane przez Zakład Usług Komunalnych, ponieważ oprócz sprzedaży wody i kanalizacji zajęliśmy się właśnie budową obiektów kubaturowych. Obiekt powstał w ciągu 4 miesięcy. No tutaj się słowa uznania należą majstrowi, panu Rakowskiemu, który tak ładnie wykonał ten budyneczek.
Jak słyszeliśmy, tempo budowy było imponujące, ale przecież trzeba było zdążyć przed rozpoczęciem sezonu, czego dowodem jest rozegranie tego dnia pierwszego spotkania ligowego z drużyną Zjednoczeni Szczepanów. I chociaż Mechanik Brzezina przegrał mecz 2-4, to pierwszego gola podczas meczu strzeliła drużyna z naszej gminy, co udało się nam uchwycić kamerą. Każdy kibic z pewnością przyzna, że nie będzie mistrzów sportu bez infrastruktury, która w gminie Miękinia rozbudowuje się w szybkim tempie. Oby tak dalej.
Budowa tego boiska pokazuje nam, w którą stronę idzie gmina Miękinia, że w miejscowości Lenartowice i Łowęcice również budujemy domki klubowe oraz modernizujemy boiska sportowe.